Szanowni Państwo, tytuł wykładu już ukazał się przynajmniej na ekranie telewizora. Zapraszam pana Lwa Starowicza do wygłoszenia wykładu inauguracyjnego.
Magnificencjo, Wysoki Senacie, Szanowni Państwo, będę zajmował się relacjami między sportem a seksem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw krótkie wprowadzenie co do pojęć. Otóż ja daję ten slajd tylko dlatego, żeby pokazać, że seks to nie jest jakieś bardzo wąskie zagadnienie, aspekt zachowania, tylko jakiegoś konsumpcja, tylko to obejmuje bardzo część naszego jestestwa, bycia człowiekiem przez całe życie i to nam towarzyszy tak długo, jak jesteśmy mężczyznami, kobietami do końca. To są przeżycia, fantazje, przekonania, cała filozofia. A jednocześnie zajmujemy się również zdrowiem seksualnym. Tym się zajmuję w tych miejscach, gdzie ja pracuję. Jestem terapeutą, lekarzem, leczę pacjentów. W jakim celu? Co to znaczy być zdrowym seksualnie? Jak widzimy, to jest również pozytywny rozwój osobowości, wzajemnego porozumiewania się w związkach i miłości. Także tylko mówię o tym, bo seksuolog często jest sprowadzany do roli erektologa. To jest coś więcej. Proszę Państwa, teraz przejdźmy, jakie są warianty między aktywnością fizyczną, sportową, a seksualnością. To zaraz będę omawiał, więc może być sport wykorzystywany w walce z seksem. Zaraz podam tego przykłady. To w naszej kulturze europejskiej to trwało kilka stuleci. Dalej, może być tak, że aktywność seksualna jest główną formą aktywności fizycznej. To jest taki wariant. No i aktywność fizyczna to obecnie jest promowana dla zdrowia seksualnego, ponieważ eliminuje czynniki ryzyka zaburzeń seksualnych, jest metodą leczenia zaburzeń seksualnych, nawet sprzyja długowieczności seksualnej. Zmieniły się w ogóle koncepcje, bo jak nasi dziadkowie, babcie wychowywani byli w domu, to im zawsze mówiono, że trzeba oszczędzać seks, bo będziecie dłużej żyć. Teraz jest odwrotny trend.
No więc dobrze, przechodzimy do tego pierwszego wariantu. Aktywność fizyczna, sport wykorzystywany w tłumieniu seksualności. Dlaczego? Dlaczego tak robiono? Otóż w Europie, w kulturze Zachodu była pewna obsesja na tle seksu, który traktowano jako coś niebezpiecznego, zagrażającego. Dobrze, że to służy prokreacji, a niczemu więcej. Jak ktoś przy okazji jeszcze będzie odczuwał przyjemność, to jest podejrzana przyjemność. Więc, a młodzież, zwłaszcza młodzież męska w okresie dojrzewania, ma przecież wielki wybuch aktywności seksualnej, pożądania, potrzeba co z tym zrobić. No więc taki był pomysł, żeby nakłonić do aktywności sportowej, tak żeby już nie mieli siły na nic. Tak zmęczyć sportem, że będzie święty spokój. No, ale do tego celu to jeszcze trzeba było jakąś filozofię. Więc wybrano straszenie seksem. O, mamy tu, że aktywność seksualna skraca życie na przykład. Również popularyzowano życie w ascezie seksualnej jako ideał. No i mamy ciekawy właściwie taki obyczaj kulturowy, niespotykany w innych kulturach w takim nasileniu, że przez 250 lat dokładnie w Europie trwała antymasturbacyjna wojna. Miliony ludzi walczyły z własnym ciałem. To tak trzeba widzieć. Miliony próbowały tłamsić swoją seksualność. Proszę Państwa, to nie jest tylko sprawa współczesnych tych ostatnich stuleci. Ten negatywne podejście do seksu, że to jest wielki wydatek energetyczny, to już sięga do czasów antycznych. Mamy tutaj na przykład Hipokratesa, bardzo cenimy w medycynie, no ale on miał też różne pomysły, że jeżeli człowiek traci nasienie, to traci ducha życia na przykład. Nie wszystkie jego genialne poglądy się sprawdziły, jak widzimy. Tak, no a medycy też się przyłączali do tej walki trochę z seksem i tutaj mamy takie poglądy, że na przykład utrata 1 grama nasienia osłabia bardziej niż 40 gramów krwi. Można sobie wyobrazić, jakie lęki były, jak obliczano tą utratę.
Nadwężenia systemu płciowego, proszę Państwa, to były wielomilionowe, w wielu milionach wydawane publikacje, gdzie straszono między innymi właśnie następstwami, to teraz wrócimy za szybko, trzeba się do tego przygotować. Między innymi straszono następstwami masturbacji. Wtedy to się nazywało samogwałt. No a jeszcze wcześniej onanizm, od nieszczęsnego Onana, któremu to przypisano. No więc do czego prowadzi masturbacja? Właściwie mamy całą medycynę. Każdy specjalista znajdzie tu coś. Jak widzimy, i kardiolog, i neurolog. Wszędzie tutaj widzimy same negatywne następstwa. Dla psychiatrów też tutaj widać są dane, zanik pamięci. Nadwężenia, żeby wzmocnić ten tekst, były sugestywne ilustracje, bo jak się postraszy, to wiadomo, że będą się bać i będą unikać. No więc mężczyźni są bardzo wyczuleni co do swoich narządów, no więc tu postraszono ich, widzicie, czym się to skończy. O, albo tu, proszę bardzo, jaka brzydka twarz. Do tego prowadzi masturbacja. Ja już Państwa nie chcę męczyć innymi ilustracjami, gdzie pokazywano stan charłactwa, wyniszczenia cyfrowego jako następstwo masturbacji. Ale trzeba było leczyć. No straszyć to jedno, ale proponowano leczenie, bo poza sportem to jeszcze były inne metody leczenia. No więc proszę bardzo, mamy tutaj nasiadówki, też takie sportowe, prawda? Hydroterapia. Powiem, że to było nieskuteczne. Proszę Państwa, ale najwięcej złego w kulturze Zachodu popełnił, no niestety, lekarz, pan doktor Tissot z Lozanny. Jego wywód w tej jego książeczce w zasadzie sprowadza się do tego, że masturbacja prowadzi przez kolejne etapy do końca przyjemności. Proszę Państwa, jak jeszcze leczono tą przypadłość masturbacji, bo traktowano to jako chorobę. Na pierwszym miejscu widzimy sport. Wiadomo, że to nie było skuteczne. Dieta. No tutaj miłośnicy krakersów mogą być nieco przestraszeni, że to służy właśnie do zmniejszenia popędu, ale Państwa uspokoję, że to się nie potwierdziło. Ale patent został w tej rodzinie Graham. No ale ci, którzy byli bardziej tacy oporni i w dalszym ciągu ujawniali zainteresowanie seksem, były bardziej drastyczne metody i tu już chirurgów proszono o pomoc.
Jak widzimy, nawet były drastyczne metody. Amerykanie są we wszystkim najlepsi i to jest przykład, że oni jedyni na świecie w tak krótkim czasie stworzyli 33 patenty, teraz pokażę, które miały na celu uniemożliwienie masturbacji. O, na przykład patent i nagrodzony przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. Klatka. No, bardziej nowoczesne, zbliżamy się już do wiek elektryczności się pojawił. Tani patent, bo wystarczał do końca życia. Proszę Państwa, no i teraz mamy zmianę po tej wojnie z seksem na przełomie XX-XXI wieku. Aktywność seksualna zaczyna być postrzegana jako prozdrowotna, sprzyjająca długowieczności. I to znajduje potwierdzenie. Badania medyczne tutaj są jednoznaczne. Teraz mamy ten drugi wariant, seks a sport, kiedy aktywność seksualna jest główną albo jedyną formą aktywności fizycznej. To chodzi o uzależnionych od seksu, ale tą grupę rozumiemy. Wzrasta populacja mężczyzn z siedzącym stylem życia. Oni sobie robią tacy tędzy, siedzą w samochodach, siedzą przed telewizorem, siedzą w miejscu pracy i jedyny ruch to jest seks. Jedyny. No i to chociaż. Ale aktywność seksualna jest wyeksponowana jako główna, szczególna forma bogata aktywności fizycznej, no w orientalnych sztukach miłosnych, w jodze, w taoizmie. Dobrze. No i proszę Państwa, aktywność fizyczna również teraz jest promowana, bo eliminuje czynniki ryzyka zaburzeń seksualnych. Ta zmiana nastąpiła po 1998 roku, kiedy sildenafil został wprowadzony do leczenia zaburzeń seksualnych i dzięki temu poznano dużo. Przeprowadzono bardzo wiele badań i okazało się, że na przykład zaburzenia erekcji u mężczyzn i choroba niedokrwienna serca mają te same czynniki ryzyka. Identyczne czynniki ryzyka. Teraz wiemy, że jeżeli zdrowy mężczyzna ma zaburzenia erekcji, znaczy nie ma żadnych dolegliwości, pojawiają się zaburzenia erekcji, ale w ogóle jest zdrowy, to to jest objaw zwiastunowy zaburzeń krążenia, które pojawią się za 2-3 lata.
To są takie właśnie ciekawe rzeczy. No i w związku z tym aktywność ruchowa jest traktowana jako eliminująca te różne czynniki ryzyka. Zarówno i nadciśnienie, zarówno zaburzenia krążenia obwodowego, serca. Ale proszę Państwa, jak powstały te nowe leki i zaczęto promować ruch, to u wielu pacjentów z chorobami układu krążenia pojawił się strach, że te leki są niebezpieczne dla krążenia, a również aktywność seksualna jest niebezpieczna. I kardiolodzy przez kilka ładnych lat mieli duże kłopoty, ponieważ pacjenci bali się leków, a jednocześnie bali się aktywności seksualnej. Ponieważ jeszcze dominował stary pogląd, że aktywność seksualna to jest wielki wydatek energetyczny. Jak ja studiowałem, to było dawno w Wojskowej Akademii Medycznej, to mój profesor fizjolog tak nam obrazowo mówił, że podchorążowie jeden kontakt seksualny zakończony satysfakcją to oznacza, to jest taki duży wydatek energetyczny, jak rozładowanie ciężarówki pełnej węgla. No to liczyliśmy, to fatalnie to wyglądało, bo to było duże obciążenie. A później się okazało, proszę Państwa, w nowych badaniach, że co to w zasadzie jest? To jest tyle, co spacer szybkim krokiem 20 minut albo wejście na drugie piętro starego budownictwa, rzecz jasna, trzeciego w nowym, szybko wejść na drugie, trzecie piętro. Czyli w zasadzie żaden prawie wydatek energetyczny, czyli nie trzeba się tego bać. No i teraz mamy tą piramidę aktywności fizycznej, która jest promowana przez Światową Organizację Zdrowia, gdzie promuje się codzienny ruch, codzienny spacer, najlepszy z kijkami, 30 minut dziennie, niezależnie od wieku. I to ma zapobiegać zaburzeniom seksualnym. I zrobiono badania, że rzeczywiście to koreluje, bo mężczyźni, którzy zaczęli, badania są również dotyczą kobiet, już w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym powstała pierwsza, była niedawno broniona praca, która wykazywała, że kobiety w wieku około menopauzalnym, które zaczynają chodzić z kijkami, mają poprawę funkcji seksualnych. Także ruch jest bardzo istotny. Proszę Państwa, ale poza teraz tym wpływem sportu na seks i vice versa, również zastanawiano się, co się dzieje z tymi sportowcami. To jest tak, dlaczego niektórzy wybierają w ogóle życie sportowca? O co tutaj chodzi? Kompensują coś? A jak z kolei ten sport wpływa na seksualność?
Jak są igrzyska, to zawsze jest dyskusja. Sportowcy mają być aktywni seksualnie przed zawodami, czy nie? No to zaraz wyjaśnimy. Proszę Państwa, czy rzeczywiście można wybrać aktywność sportową, żeby mieć jakieś kompensacje jakichś problemów? Zdarza się to, ale to nie potwierdzono, żeby to było bardzo charakterystyczne. Zdarza się również, że niektórzy mężczyźni, którzy mają potrzebę identyfikacji silną męskością, chcą podkreślać swoją męskość, wybierają pewne dyscypliny sportowe. Z kolei pewne dyscypliny sportowe wzmacniają męskość, kobiecość i tę zależność to dobrze na tych uczelniach znamy. Są sporty wzmacniające tradycyjną rolę, są to sporty, które na przykład mężczyzna w takim odczuciu społecznym, który wybiera takie kobiece formy aktywności sportowej, jest mało męski. Takie są stereotypy. Ale co ciekawe, pierwsze badania sportowców rozpoczęli Czesi w Pradze i chcieli porównać, jak to się ma aktywność sportowa do ról seksualnych i tak dalej. Więc wyszło, to nas chyba nie zaskakuje, że generalnie sportowcy mają bardziej udane życie seksualne od tych w porównaniu z tymi, którzy nie uprawiają sportu. I to jest dla nas logiczne, ale oni podzielili jeszcze na specjalności, jak widzimy. Czyli biegi, kolarstwo miały bardziej sprzyjać niż narciarstwo, ról zawodniczych konkretnie. No ale w dalszym ciągu nie było odpowiedzi na pytanie, co ci sportowcy mają robić, odpoczywać przed zawodami czy nie. Pierwsze badania zrobili Szwajcarzy w 1989 roku i stwierdzili, że aktywność seksualna nie ma żadnego wpływu na wyniki w zawodach. Nie ma. Czy są sportowcy aktywni, czy nie są aktywni, to nie ma żadnego znaczenia, z wyjątkiem sportu wytrzymałościowego, gdzie się zaleca abstynencję do 10 godzin przed zawodami. Zawsze tłumaczono, kiedy jeszcze pamiętam, sportowcom, że aktywność seksualna powoduje spadek poziomu testosteronu. A jak jest mniej testosteronu, to jest mniej walki, mniej, prawda, rywalizacji, mniej agresji. Okazało się, że poziom testosteronu spada rzeczywiście po kontakcie seksualnym, ale to trwa do 10 minut, a później to wraca do normy. Czyli życie w celibacie w zasadzie nie jest uzasadnione przed zawodami. No i mamy bardzo duże pierwsze już badania, kiedy były Igrzyska Olimpijskie w Seulu, przebadano 1200 zawodników i co oni stwierdzili?
Większość twierdziła, że aktywność seksualna nie ma wpływu na zawody. Można to w przeddzień robić, to nie ma żadnego znaczenia. Co czwarty unika aktywności seksualnej przed zawodami i wybiera życie w abstynencji. No tak chce. Natomiast jest 9% sportowców, którzy uważali, że przed zawodami musi być seks. To musi, bo to im akurat sprawia, no daje lepszą aktywność sportową. Generalnie samoocena w roli seksualnej jest bardzo wysoka u ponad połowy sportowców. W porównaniu z niesportowcami jest to bardzo wysoki wynik. Także sportowcy są bardzo zadowoleni ze swojej męskości, seksualności. Proszę Państwa, no i teraz na zakończenie chciałbym tutaj dać kilka cytatów na temat właśnie seksualności w innym obszarze kulturowym. Świat islamu teraz u nas nie ma dobrych konotacji, prawda? Ale tutaj chciałem dać kilka cytatów o prozdrowotnym znaczeniu seksu. I proszę Państwa, to ciekawe, że autorami tych sformułowań to nie są sportowcy, tylko teologowie islamscy. No, więc też by się chciało widzieć, żeby w dziełach teologów chrześcijańskich były podobne takie ciepłe dla seksu sformułowania. Czyli tu widzimy, że miłość fizyczna daje bardzo duży wpływ na nastrój, ma działanie lecznicze. Kolejna. O ile u nas straszono aktywnością seksualną, to tam czym innym. Straszono skutkami raczej celibatu, jak widzimy. Ten pierwszy cytat jest bardzo charakterystyczny. Proszę Państwa, tą radość każdy może mieć. Jest dostępna dla każdego, tak samo jak aktywność sportowa. Tego nie trzeba kupować, to każdy może mieć. To są cytaty, które świadczą, że poza zdrowiem ta sfera życia daje bardzo dużą radość, a w świecie islamu się mówi, że to jest przedsmak raju. I tym optymistycznym akcentem, życząc Państwu przedsmaku raju, kończę.
Profesorze, dziękujemy bardzo za niezwykle ciekawy wykład. Kiedy pan mówił o badaniach w Seulu, to ja tak pomyślałem, że jeszcze w naszym akademiku można by też te badania przeprowadzić. Może któryś z zakładów podejmie się i będziemy mieli wtedy badania własne. Także bardzo, bardzo dziękujemy.